Siemaneczko widzowie, to mój pierwszy filmik i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. I zostawcie suba i lajka. Mam 0 na razie subskrypcji, więc zostawcie. Wbiję na razie sobie tak z 10, zobaczę co wtedy. No, więc wbijajcie subika z góry, każdemu dziękuję. Teraz sobie wezmę jakieś autko. Porsche wezmę. Dobra. Kolor pomarańczowy, tak będzie może. Dobra. To jedziemy. Tylko żeby tu pojechać. Dobra, tu. Dobra, jedziemy. Może nowy dom? Dobra. Nie, bo to badam. Dobra, mam tu. Auto zostawiam. Dobra. Jeszcze dwa będę miał. O, bo trzy sobie kupię. Dobra, kupiłem już sobie drugie autko, więc tutaj zostawię teraz takiego motocykla. Więc na jedno kole jeździć. Dobra, stary. Stary niedźwiedź. Jestem ja. Okej. No sobie, o, nie, boczkiem zostawię. Co by tu teraz porobić? Dobra, patrz na to. Niby zakaz aut, to nie? A co to tutaj jest? Auta stoją, a to jest zakaz aut. <laughs> Nie, ja mogę. Ja mogę. Dobra. O. Okej. Zakaz jeżdżenia autami. Czekajcie. O.
Dobra, jest jakieś auto, nie? Dobra, na to. Ja to jestem, będę na jednym kole jechał. A tu jest auto. To jest tylko motocykl. To nie jest auto. O, ma cztery koła, a to ma tylko dwa koła. No. Nic takiego nie stało. Bo ja tylko mam dwa koła. A to ma cztery koła. No. Będę sędzia. I tu... Może na ulicy, szkoda właśnie. Tu wszędzie ja będę. O, dobra. Dobra, dobra, dobra. Zagrajmy sobie chwilą grę, bo to już jest trochę nudno. Okej, słuchajcie, już mi się tu włącza. Będziemy w jakąś taką grę grać. No co, zobaczymy, co to będzie. Włącza się. Dobra, dobra. Okej, słuchajcie. Tak się. Okej. Dobra. Dobra, tam, może później, może nie. Proszę zobaczyć, dobra. O, dobra. Spray. O. Jakby to filmiki będą przeważnie pojawiały się w weekendy, przeważnie. Może czasami nie będą w tygodniu. Przeważnie będą filmiki w ogóle. No filmiki, tak w ogóle powiem wam, jakby co. Filmiki będą pojawiały się w soboty. I nie wiem właśnie kiedy. Będą soboty, będą filmiki może raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu będą. Czyli może czwartki i soboty można jak. Nawet na pewno w soboty. W tygodniu to ja nie wiem, zobaczę myślę. Ale jakby co, to na pewno w sobotę będą filmiki. A tak to zobaczę jeszcze. Więc no, dobra. No jak jest twarz w ogóle? Co to rysujemy teraz? Dobra. <laughs> Co to jest? Co to jest? Ładne. Coś nie chcę. Dobra, to ja. Ej. Zgadza na ścianie.
To będzie jakiś człowiek. <laughs> No, długie ręce. O, ładne! Jakie piękne. Jakie ładne. Co jest? Ja pierdzielę. Wow, dobra. Też chcę takie narysować. Nie umiem rysować, dobra. Dobra, to by było na tyle. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i elo. Pum!